Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku.
Witajcie w odcinku, ostatnim odcinku.
Niemądry tatuś przeszkodzi mi w nagrywaniu.
Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć. Otóż, pierwsze z nich, dlaczego minibug mi się nie chce włączyć?
Nienawidzę życia.
Z tej strony w ogóle też Kamil.
Skoro zainstalowały programy, bym przecież YouTube robi to nawet.
Nie będzie za często na odcinku, bo ja ją pewnie gramy na tryb, wiecie,
A dlaczego minibug mi się nie chce zainstalować?
No, Adam mówi, że nie nagrywa.
A
single player.
To który jest prawda?
drugie z nich, co chciałbym wam opowiedzieć,
Ha, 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 dobra.
co rysuję wszystko, twoja prawda jest prawdą.
No jakby to mam skin Kamila. Nie nakręciłem ale odcinek.
Rozumiem.
Ale fajny cave.
Jak mi się odechciało przez te krowy, to jest głupie.
Spoko cave.
A powiesz im w końcu?
Powiedziałam im w ostatnim odcinku. Jeżeli nie wiecie, o czym my mówimy, zajrzyjcie do poprzedniego odcinka.
Jak będzie to zaraz do mnie żelaznej zbroi, to jest szkieleta, chociaż nie wiem, czy będzie.
A już jest ten?
Kupa na głowie szkieleta.
Na YouTubie?
O, taki będzie odcinek.
Nie.
No to źle.
Kupa na głowie szkieleta. Dobra, ten świat jest nigdy nie wiem.
Ale teraz już jest w tej chwili? Czy się uploaduje?
Dobra, więc sobie sobie.
Nie, bo nie da się na chociaż można.
Co?
Tak.
Czekaj, kupię sobie jogurt. Oh my god.
Pijesz jogurt teraz?
Ja jeszcze uploaduję, tylko...
No, po raz cztery, kiedy fajne. Chyba to nie jest najlepszy moment, pomysł, żeby jeść jogurt w trakcie, kiedy jest noc.
Tak. To w ogóle będzie let's play.
<laughs> Jezu.
Pierwszy konkurs.
W trakcie, kiedy jest noc.
I wygenerowałam się mój
Adam, a ty masz jakieś w ogóle pomysły? W tej swojej głupce?
Dobra. Więc będzie widać teraz tutaj mi się włącza.
Mam. Jeżeli chcecie, to mogę wam napisać na odcinku, jakie mam jeszcze pomysły.
Noc się robi. Mami, no ratuj mnie.
U mnie też się robi noc, wiesz?
To nie jest na temat.
Tylko że ja jestem jakby to na kreatywnym.
Pomysł, kolejny pomysł. To tam jest, będę miał zdecydowaną Minecraft, ja będę miał zbroję.
Ja jestem na trybie survival. Bardzo blisko mnie jest świat widmo.
Bo ja buduję zamek. Ja bym Jeśli chcecie...
A ja staram się przetrwać na odcinku.
Mieliście też kiedyś taki blisko świat widmo?
Że
Nie.
wiesz, robimy teraz przeciwieństwa.
Ile jeszcze można... No nie. Jeszcze tak dużo. No.
A właśnie, proszę co 10 odcinków, znaczy co 10,
A nie. Nie ma świata widmo.
no wiem, na przykład w jednym odcinku będzie będą dwie zabawne rzeczy, to proszę co odcinek dodać do funny moment, bo na przykład what?
Myślałam, że w ogóle mapa jest. Bo jedyny cały czas byłyby tam, tylko że zombiak by je wziął. I by na hita by ciebie załatwił.
Nie wiem, chcecie na przykład w jednym odcinku będzie coś tam zabawnego.
To jest 30 rzeczy.
Jeżeli później w 10 odcinkach będzie coś tam zabawnego, nie wszędzie w 10 odcinkach, tylko w ogóle.
Żeby jestem naprawdę nie jestem dalej. Fajnego pana singleplayerze.
Będzie coś zabawnego, ale na przykład dwie rzeczy to też proszę dodać do funny moment, okej?
Chodzi do mojego Nieważne. Nie, nic nie mówię. Musiałem włożyć kamień
Nie będzie atakował dzisiaj, ale w zaprzyjaźnię.
Musiałem użyć swojego miecza.
Ojejku, jejku, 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 ku, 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 ku.
Co będzie skąd robię?
Mi.
Ale ja musiałem wam użyć, bo myślałem, że tylko i wyłącznie jakby
Nie.
Ej, ku, ojej, ej, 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 ku,
mam to
Zaraz mam sfinkować, to co się zabić widział
ojej, ej, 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 ku, ojej, ej, ej.
Zobaczcie,
Już szkielety na mnie.
To na tobie?
Dwa szkielety.
ale tutaj potwory.
Dwa szkielety?
O, ale szczęście, mam łuk.
I tak, chciałem dzisiaj
Gonią mnie.
Szczęście
urządzić konkurs, który właśnie to będzie na
No co cię goni?
O!
MyLimit.
Kolejne te dwa szkielety i Oh my god!
Ten, który właśnie zrobi jak najlepszą
Creeper! Oh my god! Zombie! Oh my god!
animację.
Oh my god! Oh my god!
Na pierwsze miejsce wygra jakąkolwiek tam grę,
O, o, o,
Oh my god!
na drugie miejsce Epic, a na trzecie miejsce
Przestań śpiewać. Wtedy dziwne. Oh my god! Creeper! O, ja chyba tam
to się też nie wygra.
Creeper jeszcze na mnie, wiesz o tym? Ja kocham szkielety.
YouTube, YouTube,
Nawet nie potrafią pływać. Ja też zresztą. Nie mam strzał! Nie mam strzał, ale kanion, nie mogę przeskoczyć. Ale bynajmniej mam
No ja sobie tak nie wiem
Jak to spada jeden zombiak?
Nie wiem.
co by tutaj robić.
Chyba na 6. Mnie zestrzelą i mnie zabiją. Ale knockback! Zobaczcie, jaki knockback ma ten kamień. Świetny.
Chyba potem.
To jest chyba to wo twoje, no, że umieram cały czas.
A, przez moje wow, wow, wow?
Kamilek,
Wolę bez.
Tak, to jest moje.
Kamil
Dlaczego przez moje wow, wow, wow?
Mnie rozpraszam.
Ale tam ładnie
Pamiętam się.
What?
Pstro.
Cię
Dupę.
What? Pstro.
Wow, ale
No.
Mam nadzieję, że to sobie zapamiętam i zrobiłaś.
Zaraz wiedzą. Oh my god. Oh my god, mam 4 serduszka. Jeszcze pół serduszka, mamy pół serduszka.
Crafting game. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ej, ja już tutaj byłem. Przecież. Kiedyś zostałeś zabity przez creepera? Beznadziejny case.
kiedyś nie, nigdy.
Spokojnie.
A może nie, ja tak tak stało, że creeper wybuchł.
Taki beznadziejny.
Spadł na hordę creeperów i kolejny creeper wybuchł i mnie wystrzelili dalej, że miałem pół
Zmieniłem zdanie, bo tutaj jest jeszcze jeden cave.
Naprawdę.
serduszka. A to było bardzo blisko lawy.
Wow.
Widziałem, że to zombiak idzie, a to później B.
A to później głupiego.
Zombiak, który mówi B, tak. Później zginąłem. Ale Epic Canyon.
A masz takiego zombiaka?
Nie.
Mam, jestem na poziomie. Niestety. Tamten był niżej.
Ojej.
Chciałem powiedzieć, że krowa, a to była owca. Że tak chciałem powiedzieć, ale krowa mnie wystraszyła, a to była owca, która mnie wystraszyła.
Gdzie? Nie, bo ja tutaj nagrywam akurat teraz odcinek!
Dobra.
Jak można rozwietrzyć żelazo?
Potem
Bardzo drogo.
Inni też tak robią.
Jest to 5% szans na to, że ten nowy drop.
To pierwsze miejsce to jest ten.
Ta gra jakaś.
A ja nie mam ochoty wyjść na zewnątrz.
Drugie miejsce. I to będzie w ogóle przepalone żelazo.
Jest to nasz serwer, do naszego serwera.
Ja wiem.
Trzecie miejsce jest to jakiś tam fajny serwer.
Sztaba żelaza.
I to jest mój sponsorem.
No, a się pytasz, ekstremalną animację na ten nowy, więc dosyć
Sponsorowaliście mojego Jomszaka ładnego.
Ja zrobię najlepszą, nie bójcie się.
Jest w ogóle ani trochę uprzejmy.
Nie bójcie się, na pewno będę na pierwszym miejscu. Zobaczycie, zdziwicie się, że będę na pierwszym miejscu.
By dać mi chociaż spokój, chociaż na jeden dzień.
No, on nakręci odcinek.
Czy tak animacją.
Nakręcę specjalny odcinek, że wygrałem.
To będzie godzinny odcinek z tą animacją.
To się odpowiedź.
Tak, godzina animacja to będzie wtedy, co nie? Takiego ojca, który właśnie nie daje mi spokoju ani na chwilę. Ani na chwilę.
Kamil.
Ani na jeden dzień.
Tak?
Fajnie będzie mieć taką animację godzinną, co nie?
Utknąłem w tej jaskini.
I want to.
Jeszcze ciągle w tym tygodniu w ogóle za dużo powietrza.
I zrobię dużo
Mam dosyć.
A w ogóle wziąłem zły ten!
Jak?
Głupek się kliknąłem.
Na zewnątrz, mam tu gdzieś.
Mam dosyć! Bo w tym roku, znaczy w tym tygodniu miałem naprawdę dużo, dużo powietrza.
Utknąłem sobie żyje.
Co coś ci się dzieje złego, Adam? Hmm?
Szkielet nade mną gdzieś tam chodzi.
Nie.
Się zabiję, bo wziąłem złe bloki.
Nie! Ale idź, jeżeli chcesz. Ja ciebie nie zatrzymuję.
Albo przynajmniej się
Ale
Nie śmiej się.
to zależy,
nagrywam.
zbroję i tym podobne.
Nagrywam.
No to wtedy wyrobię rage'a i sobie
Są decorations now.
albo jak będzie taki zgubię, to
No przestań, tato! Nie!
Znowu.
jak u mnie to są i żelazo.
Zatrzymam, jeżeli mnie chociaż zostawisz chociaż na jeden dzień. Bez mówienia, chodź na zewnątrz, chodź.
Musisz szukać, to Minecraft nie jest taki, że
Żeby odnaleźć miejsce.
Tak to.
ci wszystko da od razu, za pierwszym razem, wiesz?
Wow!
O, już masz sobie zajęcia. Ja mam tutaj też swoje zajęcia.
Aha. Bo mi się są na jedną deskę.
I zobacz to.
Bo mi się przypali wszystko.
Come on and chasing the sun.
Patrzę na zombiaka.
Oh, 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 oh.
No patrz, co żeś ty narobił.
Tak, to. Chasing the sun.
Oh, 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 chasing the sun. Oh, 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 oh.
Idź.
Szkielet.
Idź.
Będę ci rzucał, a ty będziesz rzucał do kosza.
Lepiej nie tam.
Nie!
Do łapania.
Nie!
Nie, a ty możesz śpiewać mi na odcinku?
No, mogę.
Nie.
<laughs>
Ojejku, możesz, zmieniam zdanie, możesz. Wow.
Co?
Nie!
Zmieniam zdanie, możesz.
Co powiedziałeś?
Że zmieniam zdanie i możesz.
Wow. Nie wiem, co tracę, trudno.
No może zombiak by zaatakował i są wyskoczyłem.
O, trzy serduszka.
Ojejku!
A stracę jeszcze więcej tutaj.
Adam. A coś stało?
Ile serduszko?
Tak, złego chyba.
No. Tak, ale nie!
Zatrzymaj to.
I co?
I za pół godziny przyjdziesz.
Po 30 minut,
Za 30 minut przyjdziesz.
No, mi się to podoba.
za 30 sekund przyjdę.
Za 30 minut przyjdziesz.
Już mi się to
Chodź.
Wow. Nie.
podoba.
Pół godziny.
Wow.
Pół godziny na dworze. Nie masz siedzenia więcej.
Dobra, chwilę będzie mały.
Każdy siedzi tyle samo na dworze,
Szkoda, że to nie serio, to byś mi pomógł robić.
Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.
Dlaczego powiedziałeś, że ma?
28. Wow!
A pokażesz, a no to zrób, może teraz
Wow?
Jestem coraz bliżej diaksów, w dodatku wiesz co ja znalazłem?
zrobisz serwera.
Co?
Opuszczoną. Teraz robię serwera,
Kopalnię.
Tak?
ale mi nie działa też.
Oj, tam dopiero co rzeczy znajdę.
Ale razem z widzami, wiesz?
Przynajmniej zobaczę, gdzie mamy błąd.
No, a ja mam teraz pół HP.
To dobrze, no to będziesz przynajmniej miał nie też.
Wtedy może napiszą nam, gdzie robimy błąd. Bo to, ten, kto zostanie drugie miejsce, to będzie musiał czekał 150 wieków, zanim mu damy ten IP naszego serwera.
Wiesz co, ale miałem 3 serduszka. Trzecie, że miałem jedzenie.
No właśnie.
Jak można tak długo będzie trzeba czekać, to ja bym się musiał
Ładnie.
To Sylwestra,
przypomnieć.
I pewnie wtedy przyszedł i wybuchł.
co nie?
No właśnie, tak właśnie chciałem teraz powiedzieć. Tak właśnie zrobić.
Oh my god! Głowa creepera? Nie, to prawdziwy creeper.
Tak ci powiedziałeś, że ja jestem głupi?
Jesus Christ, Tak, powiedziałem, że jesteś głupi, tak.
A jaki? Z czego?
Żelazny.
Coś ci powiedział?
Dobrze, że masz żelazo.
Co powiedziałeś, że powiedziałem, że jesteś głupi, więc powiedziałem, że jesteś głupi.
Adam! A nagrywasz już?
Tak.
To powiedz nam, jakie są najważniejsze rzeczy, żeby wziąć do kopalni?
Zaraz pewnie zombiak jakiś tam jest zestrzeli, spadnę do tego kanionu, który jest przepiękny.
A, no to wejdzie do tego kanionu.
No powiedz.
Przypomniało mi się o modyfikacji backpack, ale... O, sobie zdjęcie.
No. O.
Dobra, muszę być ostrożny. Bo jak normalnie skoczę jakiś tam szkielet mnie zestrzeli, to normalnie na hita mnie zestrzeli.
Najważniejsze rzeczy do kopalni jakby co. Czekaj. Nie mamy węgla? No cóż.
Aha.
Przypalę to drewno.
Łobu.
A co się stało z tym łobem, który właśnie zrobiłeś?
No to możesz przecież zabrać węgiel.
Albo lepiej
Zaskoczyłem zwierzę.
O,
spalę to
Łobu.
szkielet.
kilofem drewnianym.
Szkielet jest pode mną.
No właśnie.
Coś ty mówiłeś do mnie?
Palisz?
No palę to, no jedzeniem
Mówiłeś coś do mnie?
Mówiłem, że to jesteś szkielet.
przepalam.
Można kilofem drewnianym spalić?
Jest szkielet?
Nareszcie mam żelazo.
Tak. I innymi drewnianymi rzeczami.
Nareszcie będę miał i wszystko.
A lederem można palić?
Mogę to.
Drewnem też.
Lepiej ci nie śpiewa już.
A lederem?
Nie śpiewam, tylko jestem zadowolony.
Leather.
Nareszcie mam żelazo.
Leder.
Wow.
Nie.
Tak żelazo znaleźć, a tak się cieszysz z
A ty ile?
Można tylko palić, można sadzonkę na przykład.
żelaza. To ja bym się cieszył z diamentów.
Myślałem, że żelazo, bo wtedy mogę sobie wykopać diaksy.
Można też i jakieś tam wszystkie drewniane rzeczy typu mieczyk, kilof i łopatę, siekierę i motykę.
Jak ty? Nie wiedziałem, no. Adam, no nie wiedziałem, no wiesz?
Drewnianą. Ole lawy!
No wiem, że nie wiedziałeś. What?
To ty o tym nie wiedziałeś?
A tak naprawdę wiedziałem, wiecie.
No nie.
Adam tylko jest taki.
Byłam Kamil. Myślałem, że znowu robię takiego trolla i powiedziałem, wiesz, nie wiedziałem o tym.
Tylko że Adam jest taki, wiecie. No wiecie, o co mi chodzi. No taki.
W ogóle, czy mi się wydaje, czy jak nagrywam razem z tobą, to jestem głośniejszy.
Tylko węgiel.
Czy lepiej mnie słyszą?
Żartuję, wiedziałem.
Tak, ciebie lepiej, zawsze ciebie lepiej.
Czego się nie pytałeś?
Wszystko ciebie lepiej słyszą.
No bo cię
Nawet potwory cię lepiej słyszą. Żeby cię zjadły.
Tak. Creeper właśnie mnie usłyszał i teraz idzie do mnie.
Zemstę za to, że ja z ciebie robiłem trolla, tak?
No.
O, Adamciu, nie bądź taki, nie płacz.
Epic zemsta nawet. Ale chyba nie chciał. Jest to chyba twoja zemsta
Jeszcze jeden hit.
ulepsza mnie chyba.
Ju, ju,
No.
Kiedy siedziałem węgla i powiedziałem coś, jak
ju, ju, ju.
To mi dobiera teraz
skończyłem, jak ja zacząłem coś tam mówić, to znalazłem,
Skrzydeł.
scout, tak, skautu.
wiesz co?
To węgiel.
Skautu mi dobiera, tak, scout.
Złoto!
Ale mi się podoba ten zamek.
Też chcę też ze złoto, bo wtedy mogę zrobić takie koksy.
A na razie nie jesteście, ale bardzo
Brdą, brdą.
Ja koksowe te no,
fajny jest.
Epic?
te jabłuszka złote.
No ja już ci podam ten.
A właśnie jak się robi jabłuszka złote?
Jak mama wróci, to ja ci, znaczy, bo ja to już wiem.
Jeżeli chodzi o te zwykłe, to z golden nuggetsów, a jeżeli chodzi o te takie zenchantowane, takie ekstremalnie mocne, to tego.
I wtedy uploaduję to na mój kanał i wtedy powiem w końcu, jak się mój nazywa nowy kanał.
To z bloków.
A tutaj nagle wbijam tutaj nagle 5000
Ale normalne, złote jabłuszka.
To dajesz te no, normalne złoto i
subskrybentów.
Jeszcze go nie zrobiłem, już go za chwilkę zrobię.
wtedy robisz sobie 9 golden nuggetsów.
Muszę tylko go
9
Oh my god,
zrobić.
golden nuggetsów, jedno jabłuszko w środku, jedno jabłuszko w środku i 9 golden nuggetsów dookoła tego, dostaniesz tego jabłuszko.
jestem chyba blisko Bedrocka. Jestem na Y14, jestem jak niedługo. Właśnie, zauważyłem, że draksy częściej występują w takich normalnych cave'ach niż w takich kanionach.
No ja wiem.
Nie wiedziałem.
Poczekaj, ja idę tylko do toalety, okej?
Wiesz, nie wiedziałem.
Tak samo jak ja nie wiedziałam z tą gąbką, że może wsysać wodę.
Okej. Powinno być na odwrót jakby.
A wiesz co ja nie wiedziałem? Jesteś taki głupi.
Wynocha creeperze, ja tutaj jestem królem! A tak naprawdę Kamil.
<laughs>
Proszę dodać to do funny moment, bo to naprawdę jest zabawne.
No.
To chyba ty musisz dodać to do pewny moment. A nie.
Tak, ale za każdym razem będę musiał ten, no, przerywać odcinek i przerywać ten, no. Nagrywałem.
Ja tutaj piękny zamek robię.
Nie wiedziałem o tym, nigdy mi nie mówiłeś o zamku.
Mówiłem ci, jak zadzwoniłeś. Wiecie, on jest najszybszym odbieraczem Skype'a na świecie.
O, i właśnie w takim tutaj.
Trzeba czekać 150 lat, żeby odebrał Skype'a w końcu.
Wiem, mogę zrobić.
Tak.
Tak, trzeba czekać.
Oh my god.
To kiedyś powiedziałeś, że normalnie
A co trzeba robić?
Właśnie w takich tutaj jaskiniach, jak teraz widzicie.
odebrałem najszybciej na świecie Skype'a.
No.
Ja musiał właśnie respić ten.
A i tak, i tak. No fajnie mi to teraz wygląda. Fajnie, fajnie. Wyraźnie.
Złoto!
Powiedział?
Złoto!
A, za szorowcy, mama mia.
Zresztą też się przyda zawsze. Czekaj, muszę obliczyć, ile złota potrzebuję.
A po co ci złoto?
Wiem.
Co?
Do robienia tych złotych jabłuszek.
Moi drodzy.
Aha. A właśnie, a do czego normalne jabłko się robi? Czym? Takie złote jabłko normalne.
Złotem.
Złote?
Tak.
Więc jak? Jak się kraftuje?
Powiedziałem ci już, że normalne złote jabłuszko stawiasz na środku craftingu i dookoła tego golden nuggetsy.
Dobra, to dostałem to na
O, złoże szmrotki złota. Może nawet.
Smrodki, tak. To śmierdzą, tak? Smrodki, tak. Smrodki.
Szmrotki. To naprawdę. Oh yeah, Kamil teraz ma żelazny napierśnik.
Oh my god, jak można tak długo...
Wiesz, że ja gram jako twój skin, więc ty masz żelazny napierśnik?
Widzowie. To jest...
Czy ty to widzisz? Czy wy to widzicie? Czy wy to naprawdę widzicie? Dobra, mamy problemy z Kamilem.
Ja jestem w siódmym niebie.
To...
Ja jestem w siódmym niebie.
I znowu zrobiłem kubkę. Poczekać. Dobra, jesteśmy z powrotem po jakiejś tam małej przerwie. I ty no.
Przerwie? To ty zrobiłeś przerwę?
No zrobiłem przerwę.
Czy ja jestem naprawdę w siódmym niebie?
Musiałem zobaczyć, co napisałeś.
Nie, no nie mam żadnym niebie.
I coś tam się zrobiło się z internetem, że nie było połączenia.
Mila, wyjdź stąd! To moja siostra.
Ale złota teraz mam.
Mila, wyjdź stąd, bo cię zabiję.
Ej, nie zabijaj swojej siostry.
Siaro. Ja tylko oczywiście żartuję.
A, to trzeba powiedzieć, drodzy widzowie, że żartowałeś. Drodzy widzom, że
A.
Wiesz, dlaczego ja też to robiłem?
żartowałeś.
No.
Bo znalazłem diaksy.
Chyba Adama zabijałem.
Dlatego robiłem A co z moim kanałem?
Don, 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 don.
Też. Właśnie ja tak jak przyszłem, miałem powiedzieć,
Rozwaliłem.
Jak?
masz diaksy na pewno. I co masz?
Dlatego powiedziałeś don, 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 don.
Password i ten.
Ale jak rozwalić mój kanał?
No.
Wstawiając jakieś tam głupie rzeczy?
I co, masz diaksy?
Mam 3 diaksy.
Można usunąć go. <laughs> Właśnie jak poszłem, to od razu usłyszałem takiego ja!
Oho. Oho. Tak.
No jak znam password i ten.
Tak.
A ja tak, co się stało?
No, a mam powiedzieć im, jaki jest hasło?
Tak, na pewno, na pewno.
Mam powiedzieć?
I się nie myliłeś.
Tak.
Powiem widzom, żeby sobie chodzili na twojego kanału i tam by sobie coś usuwali,
No i się nie myliłem.
Poczekaj, tylko przerwę.
wkładali.
Dobra, Kamil nie chce powiedzieć, no to nie.
Ale fajny cave mi się zrespił, naprawdę.
Na tym odcinku, który właśnie nagrywam, zobaczysz ten cave.
No chcę, tylko że twoim widzom. Ła, ba, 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 ba.
Misia właśnie renderuje cały czas odcinek, ale niedługo będzie miał ten no, creeper A to było u mnie.
Myślałem, że to u ciebie creeper wybuchł czy coś.
1, 2,
Ale ja zmieniam sobie zdanie.
Lapis! Sobie zbiorę lapis, żeby wiesz, bo robię z tego barwniki.
No i chyba gdzieś tak po paru tam odcinkach chyba uploaduję ten drugi odcinek, okej? Ale bezużyteczny według mnie jest lapis. Co nie? Żeby wiedzieć, czy się im
Co?
Według siebie lapis jest niepotrzebny?
spodobało, czy nie. Bo ja przecież nie będę nagrywał na siłę, co nie? Tego let's playa.
A mnie tam może być potrzebny.
No bo mi nie jest w ogóle potrzebny, bo ja nie buduję jakieś tam
Jak oni chcą, to ja dalej będę nagrywał. Dla mnie też.
Adam, ja ci mogę zrobić intro.
posągi czy coś.
Ale po co lapis do posągu?
Chcesz?
No żeby robić barwniki. Ja sobie sam mogę zrobić
No i?
To jest barwnik.
intro.
Ale chciałbyś, jakbym ci chciał zrobić?
Lapis do posągu, żeby wiesz, bo wtedy, bo żeby zrobić posąg, ja zawsze to robię używając
No taki fajny jakiś.
To ci mogę zrobić.
wełny. Dobra. Wow. Mam 18 rud złota i 29 rud żelaza.
Ale się cieszysz takim głupim zwycięstwem.
Dobra. Ciemno pewnie widzowie nic nie widzą. W ogóle przepraszam, że za często nie mówię drodzy widzowie, ani nic takiego do was.
Wiesz co, sam jesteś głupi.
No ale jak widać normalnie
Ale po co mieć złoto? Ono jest do niczego nie potrzebne.
jest potrzebny mi do zrobienia złotych jabłuszek.
Złote ród tutaj mamy.
Bo to, co ja znalazłem, jest to tak.
Aha, to jabłuszek. Ja myślałem, że to straszne.
Ruda czerwonego kamienia, ruda żelaza, ruda złota i ruda tego węgla.
No są złote jabłuszka w Minecrafcie.
A, diamenta?
Widzicie, drodzy widzowie, jaki Kamil jest głupi?
A diamenty już sobie wykopałem i więcej nie ma.
Naprawdę, widzicie, jaki Adam jest głupi? On myśli, że ja nie wiem, co to są złote jabłka. No, żeby, trzeba być takim głupim, żeby...
No bo ty nie znasz craftingu. A jak ty sobie sczytowałem?
Jak to nie znam craftingu?
No, tak?
No bo się mnie pytałeś.
Żartuję!
A jakbyś się mnie pytał, to byś znał pewnie.
Zobaczysz na odcinku.
A, to znaczy, że za każdym razem, jak ja ciebie coś pytam, to znaczy, że to jest
Powiedzcie mi, szczytował?
Widzisz już te komentarze?
prawda. A.
Nie tobie ode mnie ucieka.
Jakie komentarze?
Na moim filmiku widzisz już je?
Wow. Adam, no to jest
Nie ma żadnych.
Czy czujesz to?
cud świata, że od ciebie nie to ucieka, wiesz?
Czy czujesz to? Przestań być taki sarkastyczny, zwłaszcza przy widzom, okej?
Nie, bo nie ma żadnych.
A ja to czuję, że zaraz zginę.
Bo jak ty będziesz nagrywał, to ja będę rujnował ci odcinek.
A ja to czuję, że zaraz spadnę do lawy.
Ja ci tam nic nie rujnuję.
Właśnie może zaraz szkielet ten, który we mnie strzela, mnie wepchnie prosto do jakiejś tam lawy.
Rujnujesz. Ojejku, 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 ojejku.
Co?
Zombiak mnie zaatakował.
O nie, jakiś... Co?
Właśnie, raz mi się przytrafiło, szkoda, że tego nie nagrywałem.
Tarantule mi tutaj chodzą.
Pan Kamil chciał.
Ja sobie tutaj kopałem. Myślałem, że powiedzieć, o nie, no pan Kamil tutaj chodzi.
Znalazłem naprawdę sporą jaskinię.
Wiesz, ten Kamil z szóstej klasy.
Wpadłem do niej, dookoła mnie była wszędzie lawa. I normalnie zombiak, chyba 5 zombiaków na mnie biło i chyba przegrałem.
Come on, gdzie są jeszcze przynajmniej dwa diaksy?
Bo miałem wtedy pół
A.
Dobra.
bo jak spadłem, miałem wtedy pół życia i zombiaki mnie atakowały i zginąłem.
A tobie co się dzieje, Adam?
Wszystkie moje rzeczy do lawy wpadły.
Musiał powiedzieć tak.
A
<laughs> Wiemy dlatego, że ty spadłeś, ale no cóż. Ale to za dużo powiedziałeś dan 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 dan. To ja właśnie powiedziałem nie. Zabawne to, nie? Ja miałem wtedy bardzo potrzebne rzeczy typu złoto i tym podobne.
wiesz, ja ci coś powiem, wiesz co?
Co? Wynocha zombiak, ja ciebie nienawidzę. Już się boję.
Że ci...
A, w ogóle Kamil, mam ci coś tam do powiedzenia.
Aha! Ogłaszam! Otwarcie!
No co?
Nie, jeszcze nie.
Dziękuję za rujnowanie mi odcinka.
Za chwilę coś
Co?
No rujnujesz mi odcinek, naprawdę.
usłyszycie ode mnie. Musicie teraz być cichutko i mnie słuchać.
No co?
Niedługo coś usłyszycie bardzo fajnego.
Rujnujesz mi odcinek.
Co?
Już jestem cicho.
Ale ja nic nie słyszę, wiesz?
Co powiedziałeś?
Dobra. Że już jestem cicho.
Jestem cały żelazny.
Teraz musisz słuchać.
Kamil, jesteś cały żelazny, wiesz o tym?
Ale to kilka minutek zajmie.
Teraz to już ci nic nie przeszkodzi.
Co, kończysz już zamek?
Kończę zamek, tak.
Dobra, więc chyba powinniśmy kończyć, no bo
Kończę zamek.
No, no przecież.
24-minutowe odcinki powinny być, więc akurat jestem na 5 minut.
To co powiedziałeś?
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie!
No ci tak, poczekaj. Coś ci za niedługo powiem. Znaczy, coś wam powiem niedługo.
Ja też, Ej, wiesz co się stało właśnie?
Co?
Skopiowało mi się źródło wody.
No i?
Myślałam, że skopiowałam źródło wody, kiedy postawiłam wodę. Woda była, a później zniknęła.
Aha.
Oh my god, to są dwa creepery.
Ekscytujące.
I jeden creeper wybuchł i mnie nie zabił i zabił drugiego. Jest! Oh my god, oh my god.
A czego ty szukasz?
Co?
Czego ty szukasz? Bo ja szukam diaksów.
Ja niczego.
Kolejny cave tam na górze. A tak w ogóle tak. No. Głupi pająk. Akurat wtedy, kiedy chciałem kończyć. Więc na tym odcinku to byłoby na tyle. Zaraz zabiję tego wstrętnego pająka, który mi rujnuje ten odcinek. No, to by byłoby na tyle.
Co powiedziałeś?
Zaraz zrujnuję tego wstrętnego pająka, który właśnie mi psuje odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie. Na razie.